Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem dobrym pasterzem, znam moje owce. Znać to w języku Biblii znaczy kochać, pokochać. Adam poznał Ewę. Poznać kobietę, gdy mówimy o mężczyźnie, to znaczy wziąć ją za małżonkę, wziąć ją do swojej sypialni. Kiedy więc Jezus mówi, ja znam swoje owce, to znaczy ja wszedłem w tak głęboką relację, taką bliskość, w takie oblubieńcze doświadczenie miłości, że mogę powiedzieć, że stałem się dla nich, no właśnie, panem młodym, który patrzy na swoją oblubienicę z miłością. Ja znam swoje owce, to znaczy kocham je, bo tyle w języku Biblii znaczy znać. Do zobaczenia jutro.